Na której już od jutra będą kursować autobusy elektryczne, piękne Mercedesy, ale ponieważ zależy nam na rozwoju transportu w aglomeracji i na integracji tego transportu, ale też na tym, żeby ten transport był po prostu przyjazny środowisku, to planujemy również, że podobne pojazdy, pojazdy zeroemisyjne pojawią się na, na liniach aglomeracyjnych. Jesteśmy właściwie w przededniu przetargu. To będzie nasz ponowny przetarg. Pierwszy niestety nie był sukcesem, ale zdajemy sobie sprawę, że sytuacja w branży jest trudna. Stąd też przemoderowaliśmy ten przetarg i ponownie ogłosimy go, mam nadzieję, jeszcze w grudniu. Będzie to przetarg na obsługę pakietu linii aglomeracyjnych łączących Wrocław z Długołęką, Wiśnią i Czernicą. I w ramach tego pakietu będziemy poszukiwać operatorów, którzy obsłużą linię między innymi pojazdami zeroemisyjnymi. Czy będą to takie piękne elektryczne Mercedesy, to dowiemy się po przetargu. Natomiast założenia są takie, że na ulicę aglomeracji już w roku dwudziestym piątym wyjedzie czternaście pojazdów niskoemisyjnych. No to jest jakby nasza odpowiedź na dzisiejsze trendy i na to, że chcemy stawiać na komunikację zeroemisyjną.